Przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? To pytanie zadaje król jednemu z zaproszonych na ucztę. Nie wyczytamy z tej przypowieści, jak to się stało, że temu człowiekowi to się udało, żeby bez odpowiedniego stroju wejść na ucztę. Może gdzieś tam się prześlizgnął w tłumie, może przekupił strażników, może coś nakłamał, że za chwilę się przebierze w odpowiednią szatę. Może rozpowiadał, że jest błaznem komikiem czy kimś takim i dlatego jest ubrany inaczej niż wszyscy. Ale to nie są dla nas istotne szczegóły. W każdym razie to jest istotne, że widzimy tutaj jakieś kłamstwo, jakiś fałsz, w którym ten człowiek się pogrążył. Może nawet był zupełnie przekonany, że już jego plan w 100% się powiódł, że udało mu się przedostać tam, gdzie nie powinien być wpuszczony, nie miał prawa być wpuszczony bez weselnego stroju. Ale jednak inaczej się okazało, bo może i wszystkich był w stanie oszukać, ale króla oszukać się nie dało. I usłyszał te słowa skierowane do sług: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Szalony to wybór. Takie kłamstwo, które skutkuje wiecznym potępieniem. Szalony to wybór, żeby w takie kłamstwo brnąć. Opowiem wam, siostry i bracia, o człowieku, który wybrał taką właśnie drogę. Ale na szczęście na niedługo przed śmiercią zszedł z tej drogi i przywdział weselną szatę. A przenieśmy się do roku 1616. Francja, dwór arystokratycznej rodziny de Gondich. Ta rodzina ma swojego kapelana. Jest nim ksiądz Wincenty Apaulo, kapłan z 16-letnim stażem. Pewnego dnia ksiądz Wincenty zostaje wezwany do umierającego mężczyzny. Mężczyzna ten uchodzi za zupełnie przyzwoitego, porządnego człowieka, katolika. Nic więc dziwnego, że ten przyzwoity, porządny człowiek, katolik, teraz, gdy umiera, chce przystąpić do spowiedzi. Zupełnie normalne, zupełnie słuszne.
Ale potem się dzieje coś, czego nikt się nie spodziewał. Po spowiedzi ów człowiek mówi tak: gdybym się u księdza Wincentego nie wyspowiadał, z pewnością skazałbym się na wieczne potępienie. I przyznaje się ów człowiek już poza spowiedzią publicznie, że kiedyś dawno temu na spowiedzi zataił ciężki grzech. I nigdy tego grzechu nie wyznał, nigdy nie stanął w prawdzie, a więc całe jego życie sakramentalne, ze spowiedzi na spowiedź, z komunii na komunię, to wszystko było jednym wielkim świętokradztwem. Na zewnątrz wszystkim się wydawało, że to taki przyzwoity, porządny chrześcijanin, ale prawda o jego duszy była absolutnie przerażająca. Szedł drogą kłamstwa, pogrążał się w tym kłamstwie. To szczere wyznanie uratowanego od wiecznego potępienia grzesznika słyszy Małgorzata de Silly de Gondi, szlachetna kobieta, arystokratka z tej właśnie rodziny, której kapelanem jest ksiądz Wincenty, święty Wincenty a Paulo. Małgorzata, jak słyszy to, co słyszy, to jest w szoku. I mówi księdzu Wincentemu tak: czegoż to wysłuchaliśmy przed chwilą? Zapewne dzieje się tak z większością ludzi. Ile dusz zmierza ku zagładzie? Czy jest na to jakieś lekarstwo? Niedługo potem, 25 stycznia 1617 roku, święty Wincenty a Paulo wygłasza płomienne kazanie o potrzebie spowiedzi generalnej. I po tym kazaniu liczba osób, które chcą się wyspowiadać, jest tak wielka, że aż trzeba sprowadzać innych kapłanów do pomocy. Po latach święty Wincenty stwierdzi, że to było jego pierwsze kazanie misyjne, a zarazem przyjmuje się tę datę, 25 stycznia 1617 roku, za początek charyzmatu Zgromadzenia Księży Misjonarzy, które potem święty Wincenty założy. Kłamstwo na spowiedzi to chyba najgorsze możliwe kłamstwo, najbardziej dramatyczne w skutkach. Absolutnie dramatyczne. Proszę, zadaj sobie dzisiaj pytanie, czy masz taki pokój, taką pewność w sumieniu, że wszystkie spowiedzi, które odbyłeś w życiu, odbyłaś w życiu, odbyłeś, odbyłaś dobrze te spowiedzi. A jeżeli tak, to Bogu niech będą dzięki. Ale jeżeli nie masz w sumieniu takiej pewności, to wiedz, że nie ma ważniejszej sprawy w twoim życiu niż to, abyś czym prędzej stanął w prawdzie. Bo tu chodzi o twoje wieczne zbawienie. Nie ma nic ważniejszego od tego.
A mamy taką zdolność jako ludzie, że potrafimy nieprawdopodobnie siebie samych oszukiwać. Że na przykład tamta spowiedź lata temu przed bierzmowaniem to może tam nie była specjalnie szczera, ale w zasadzie to kto tam się przejmował wtedy takimi sprawami, to nie moja wina. Wszyscy tak robili, że tam coś powiedzieli, ale bez przesady, żeby to tak na poważnie. Albo może kiedyś tam czegoś nie powiedziałam, ale Pan Bóg to chyba nie jest taki drobiazgowy. Coś tam w katechizmie jest, ale bez przesady. Tyle dobrych uczynków od tamtej spowiedzi, co tak mi wraca jako wyrzut sumienia. Tyle dobrego uczyniłem. No to może już bez przesady z tym grzebaniem w przeszłości. Albo tyle miałam wzruszeń na modlitwie, tyle razy czułam, że Pan Bóg tak bardzo mnie kocha, tak bardzo jest blisko. To może już bez przesady z wracaniem do tych starych spowiedzi. No przecież jestem blisko Boga. Na wiele sposobów człowiek może siebie oszukiwać, odwracać kota ogonem, koncentrować się na emocjach, a nie na prawdzie, odwracać swoją uwagę, uważać, że nie ma problemu. Ale choć samych siebie możemy długo oszukiwać, to wiemy dobrze, że Pana Boga oszukać się nie da. Spowiedź w ogóle na różne sposoby może być skażona fałszem. Może być tak, że człowiek wyznał wszystkie grzechy, ale celowo wyznał je w taki sposób, że to raczej było zasygnalizowanie grzechu, a nie jego wyznanie. Że to wyznanie było celowo tak niejasne, czy tak ogólnikowe, żeby tylko ksiądz nie rozpoznał, o co tak naprawdę chodzi. I to, jeżeli jest świadome, celowe, to także jest forma zatajenia grzechu. Ale może być też tak, że człowiek wyznał zupełnie jasno, szczerze, wszystko, kawa na ławę, bez żadnej nieszczerości. Ale temu wyznaniu nie towarzyszyła szczera wola zerwania z grzechem. Że takie ma podejście, spowiedź grzech, spowiedź grzech, spowiedź grzech i tak dalej, i tak dalej, a co się przejmować, i tak się wyspowiadam. Jest szczera spowiedź, ale nie ma woli zerwania z grzechem. I to jest pogrążanie się w przeraźliwej duchowej ciemności. To też jest życie w kłamstwie, a tym kłamstwem jest brak woli nawrócenia. Proszę, skonfrontuj się z tymi pytaniami, które się w tym kontekście nasuwają. I jeżeli może kiedyś, nawet lata temu, w tej najważniejszej sprawie w Twoim życiu, jaka jest sprawa Twojego wiecznego zbawienia, jeżeli w tej sprawie kiedyś wszedłeś na drogę kłamstwa i nigdy z tej drogi nie zawróciłeś, To wiedz, że nic wobec tego nie znaczą jakieś pobożne deklaracje, uczucia, wzruszenia na modlitwie. Ale ważne jest to, jaka jest prawda. A jeżeli jest piękna, to Bogu niech będą dzięki. A jeżeli jest straszna, to choć to jest trudne, to lepiej przyjąć tę trudną prawdę i wyciągnąć wnioski, podjąć leczenie, niż dalej siebie oszukiwać. Tak jak ten, kto jest śmiertelnie chory, to lepiej, żeby przyjął do wiadomości to, co mu mówi lekarz. Jesteś śmiertelnie chory. I podjął czym prędzej leczenie, a nie zaklinał rzeczywistość, wmawiał sobie, że jest zdrowy, a lekarz jest złośliwy, bo mówi mu to, co mówi. Mówił kiedyś Pan Jezus do świętej Faustyny tak: Miłosierdziem swoim ścigam grzeszników na wszystkich ich drogach i raduje się serce moje, gdy oni wracają do mnie. Zapominam o goryczach, którymi poili serce moje, a cieszę się z ich powrotu. Powiedz grzesznikom, że żaden nie ujdzie ręki mojej. Jeżeli uciekają przed miłosiernym sercem moim, wpadną w sprawiedliwe ręce moje. Powiedz grzesznikom, że zawsze czekam na nich, wsłuchuję się w tętno ich serca, kiedy uderzy dla mnie. Napisz, że przemawiam do nich przez wyrzuty sumienia, przez niepowodzenie i cierpienia, przez burze i pioruny. Przemawiam przez głos Kościoła, a jeżeli udaremnią wszystkie łaski moje, poczynam się gniewać na nich, zostawiając ich samym sobie i daję im, czego pragną. To, czego pragną ci, którzy odrzucają wszelkie łaski Boże, odrzucają wszelkie wezwanie do nawrócenia, do stanięcia w prawdzie. To, czego pragną, to jest wieczne odłączenie od Boga, wieczne potępienie. A przeraźliwa jest to prawda, że człowiek może dobrowolnie to wybrać, no ale tak jest. Jakże wiele jest w Ewangelii przestróg naszego Pana Jezusa Chrystusa przed tym najbardziej przeraźliwym ze wszystkich ludzkich wyborów. Dzisiaj Kościół wspomina świętą Teresę od Jezusa. Ta wielka święta mistyczka karmelitanka pisała, że niebo lub piekło zaczyna się już tutaj. Czasem widać po człowieku, co mu się zaczęło. Życie niezgodnie z sumieniem. Życie, które jest tylko dławieniem wyrzutów sumienia, bagatelizowaniem ich, zagłuszaniem, oszukiwaniem siebie, ciągłym szukaniem usprawiedliwień. To jest prawdziwe piekło na ziemi.
Także choćbyś wszystko w życiu miał, wszystkie marzenia zrealizował, wszystkich radości doświadczył, to jeżeli żyjesz niezgodnie z sumieniem, to nigdy nie doświadczysz prawdziwej radości i nie będziesz zmierzać do radości wiecznej. Ale jest też druga droga, droga prawdziwej radości, droga pokoju sumienia, droga prawdy, droga nieustannego nawracania się. To jest trudna droga, ale piękna droga. To, jak jest piękna, widzimy szczególnie u wszystkich świętych. To jak byli pięknymi, szczęśliwymi ludźmi przy wszystkich trudach, przy wszystkich krzyżach, które dźwigali, byli prawdziwie szczęśliwi i osiągnęli szczęście wieczne. Oby każdy z nas wybrał tę właśnie drogę, drogę prawdy, drogę pokoju, drogę szczęścia już tutaj, a zarazem i nade wszystko drogę prowadzącą do szczęścia wiecznego.